Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na kolejnym odcinku z cyklu Leczenie i co dalej, prowadzonego przez Punkt Konsultacyjny dla Narkomanów i ich rodzin w Koninie. Projekt jest współfinansowany z budżetu miasta Konina. Dzisiaj mam przyjemność gościć w punkcie konsultacyjnym mojego wieloletniego przyjaciela, prezesa Stowarzyszenia Szansa, Stowarzyszenia Abstynentów, człowieka, który od wielu lat jakby stoi na czele osób uzależnionych. Sam 36 lat nie pije alkoholu. Jest to pan Michał. Bardzo serdecznie Cię witam, Michale, w swoich progach.
Witam. To witam Państwa.
I chciałbym chwileczkę z Michałem porozmawiać, zadać mu kilka pytań, bo jest to bardzo ciekawa postać. Tradycyjnie zawsze zadajemy jako pierwsze pytanie, chociaż mija już 36 lat, jak jesteś na drodze trzeźwienia. Pierwsze pytanie, jak to się stało, że zacząłeś trzeźwieć, że zechciałeś trzeźwieć, że podjąłeś jakąś próbę rzucenia alkoholu? Co się zadziało w twoim życiu?
Powiem tak, nie było takiej decyzji.
Nie było.
Nie było takiej decyzji, bo słuchajcie, no było mi dobrze to z tym alkoholem. Co się działo, to zawsze miałem na co zegnać, nie? Miałem, jak się było dobrze, to się cieszyłem, z radości popijałem, jak było źle, to też popijałem ze smutku i było dobrze. Nigdy nie powiem, że podjąłem decyzję, że dzisiaj kończę z alkoholem. Nie było takiej decyzji w moim życiu. Stało się tak, że osoby do mnie obce zwróciły mi uwagę, osoba do mnie obca zwróciła mi uwagę, że panie Michale, z panem coś nie tak jest, nie? Pan za dużo popija. Wiecie, to było do mnie takim sygnałem.
Kim była ta osoba, która...
To był lekarz, <laughs> lekarka ginekolog, pani doktor Wiesława Ligocka. Wiecie, pracowałem też na kolei i tam często byłem w przychodni kolejowej, z tej racji, że zajmowałem się tam łącznością, a to było w Portowie i ona mi któregoś dnia, to było w lipcu, powiedziała, wróć 9 maja, 9 maja 84 roku powiedziała mi: panie Michale, z panem coś nie tak, bo pan za dużo popija, może pan by podjął jakieś leczenie. A że ja byłem człowiek usłuszny, słuchałem starszych osób, ona ode mnie starsza, to mówię, oczywiście, czemu nie, nie? Mówię, ty mi kobieta za spokój, nie? Się zgodzę, to da mi spokój. A ona guzik za mnie i mnie zawiozła do przychodni.
Wow.
<laughs> No,
Ale to co, do niej na kacu? Jak ona poznała, że masz kłopoty? Co?
Znała mnie człowieka, ja tam tyle lat pracowałem, no, To znali mnie tam, znaną osobą byłem.
Czyli widywała cię pod wpływem.
<laughs> Także to jak wiecie, ja się tu urodziłem w Koninie. W Koninie się wychowałem, jestem z ulicy Kolejowej. Także byłem tu taką osobą.
Czyli ta przychodnia też była bardzo blisko miejsca zamieszkania twojego.
Tak, na Energetyka.
No.
Tam, a kiedyś była Kolejowej, taki dom, już nie ma tego domku.
Tak.
Wiecie, i podjąłem. Pojechałem do doktor Urbaniakowej, w ten czas to było jeszcze 22 lipca, tam do przychodni, mały pokoik, przyjęła mnie tam, rozmowa jak normalnie i antykol, no. Chyba miałem dosyć tego pijactwa, wiecie?
Tak.
Chyba to tak samo, mówię, że nie podjąłem decyzji, ale już chyba miałem, ja bym czekał, jakby ktoś mi wskazał drogę, nie?
Ale tak jakbyś czekał, bo miałeś dosyć
Bojałem się sam iść. To tak jakby człowiek idzie gdzieś do jakiegoś nowego miejsca i obawy ma, jak mnie przyjmą, nie? To sam miałem takie obawy, jak ja sobie dam radę w tym życiu bez alkoholu, bez tych kumpli, bez megawatu, bez tego, jak sobie mogę dać radę, nie? No, to była taka obawa, nie? I wiecie, i podjąłem to leczenie. Podjąłem ten antykol, później przestałem brać i tak to trwało 7 miesięcy. Po 7 miesiącach między świętami, o teraz w tym okresie właśnie, tak się mówi teraz, to wiem, się mówi, zaskoczyłem, nie? A kiedy mówię tak, wypiję sobie małego, bo źle się czułem.
O.
Chodziłem do neurologa, tam to nie będę opowiadał, nie, tylko moment wchodzę do kolorka, jest mój znajomy taki, Edziu świętej pamięci, Kanty. I mówię, Edek, wypijmy małe. Edek mówi, gdzie ty spokój, nie, no pierwsze znam mnie od urodzenia, ty nie możesz pić, już nie pijesz tyle czasu, nie wypił. Mówię, Edziu, ty setkę, ja pięćdziesiątkę. Ja Michałek pięćdziesiątkę, ty setkę. I tak było, nie? Ja mu setę, sobie pięćdziesiątkę. Michałkowi pięćdziesiątkę, Edkowi setkę. Walnęli to, a Marek się nazywa, bo mam dwa imiona, nie? Michał i Marek. A Marek nazywa, a ja to co? Gorszy? Dawaj tu setę, nie? I się zaczęło. Raz Michał, raz Marek, nie? I tak się zaczęło, słuchajcie.
I po 7 miesiącach.
Bo taka działa, ludzie.
No.
Żeby człowiek wiedział, że wypije jednego i koniec, nie. Organizm się domaga następnego. No i po 7 miesiącach, następne 7 miesięcy piłem aż tak, że znów się znalazłem w szpitalu, z sepsą 6 tygodni w szpitalu. I od 85 roku, od 22 lipca nie piję. Zawsze tak przestałem pić, żeby były daty znane. 9 maja, Dzień Zwycięstwa, 22 lipca, Święto Narodowe. No po co będę sobie mózga i będę pamiętał daty, nie?
Tak.
Patrzę w kalendarz i widzę, nie? Na czerwono to znaczy święto.
Tak, to moje urodziny.
<laughs> No. Tak, moje nowe urodziny. Wiecie, i tak to było.
Zaczął się inny etap życia. Nie będę mówił o piciu, bo nie chcę, powiem wam tylko, że trafiłem później do A, po 2 latach nie picia samotności, trafiłem do A, tylko
Nie, nie. Mhm. Czyli przez 2 lata utrzymywałeś abstynencję bez w zasadzie żadnej pomocy.
tak, bo, ale słuchajcie, ale już były pierwsze efekty.
Mhm.
Po roku dostałem propozycję pracy do FUGO, na inne stanowisko płatne 2 razy tyle, co miałem na kolei.
O.
To był efekt, bo miałem powiedziane, Michał, wiem, że nie pijesz, przyjdź do nas do pracy.
Czyli zostało już dostrzeżone to, że jesteś trzeźwy, że jesteś kimś godnym zaufania.
Tak, tak, no. Znowu już ubrałem marynareczkę, znowu ubrałem krawat, bo już jakiego czasu zdjąłem ten krawat marynarki, bo by się, wiesz, podeptali krawat, jakby wyglądało.
<laughs> Dokładnie.
I wiecie, i zaczęło się nowe życie. Zaczęło się nowe życie. Przyszedłem do FUGO, tam poznałem takiego nauczyciela, który powiedział mi, słuchaj, jest takie coś jak A, przyjdź, posłuchaj, co to jest. Mówię, co tam moje co? A, nie, dla mnie, bo to A, tylko no, alkoholica, ja alkoholik, nie pijący człowiek, no, jaki no alkoholik, nie? To było dla mnie tak troszkę obraźliwe, że jaki prawie mówi na mnie alkohol, ale wiecie, on był na swoim terenie, to nie mogłem mu tam za dużo mówić. Ale minęło 22 lipca 1987 roku, jechałem właśnie 22 lipca wozem zachodnim, miałem taki wóz, o, że nie piłem, to zawsze kupiłem wóz zachodni, Wartburga, bo zachodu, nie? Z NRD. Co, nie?
No tak, na zachodu, na zachód od Polski.
No tak, no, zachodni, no, od Polski był, no, Wartburg.
No.
Już, bo prawo jazdy miałem, prawo jazdy zrobiłem w wojsku też.
Mhm.
Tak, już nie będę wracał tak daleko. I słuchaj, weszłem na ten meeting, meeting już trwał, mała saleczka, ta sala malutka, w tym pokoju, co byłem pierwszy raz tam po ten artykuł. To samo pomieszczenie. Kobiety. Ładne dziewczyny.
Na meetingu.
No, to meeting był. Bo weszłem na ten meeting, nie?
Mhm.
Już trwał. Wiecie, już trwał. Ładne dziewczyny. I zacząłem mówić o tym, co robiły, nie?
Mhm.
Słuchajcie, z takiego, bo tam poszedłem po to, żeby powiedzieć temu Jurkowi, że da mi święty spokój, żeby mnie nie molestował z tym, że po co ja tam będę chodził.
Tak, tak. Bo to był przełożony twój jakiś, tak?
Tak.
Nie?
Nie, to był... My jako FUGO żeśmy się opiekowali szkołą w Królikowie, a on tam uczył.
Aha, Jurek. Mówisz o Jurku.
O Jurku, a ja tam jeździłem do tej szkoły jako przedstawiciel FUGO.
A. Aha, czyli ta nasza ikona, Jurek zaprosił cię na ten meeting.
No, gruby Jurek, tak zwany gruby Jurek, no.
Gruby Jurek. Mhm.
I wiecie, i usiadłem w tym kociku i słuchałem, co oni mówią. Włosy mi stawały dębem. Po pierwsze, jak tam ona mówi o sobie, nie? Samo o sobie, się tak krytykować. Po drugie, to całe, to było szokiem dla mnie, nie? I oczywiście już poszłem w środę, to w poniedziałek, mówię, w środę, po dzień już jest meeting na oddziale odwykowym.
Pójdę na ten oddział, nie? Posłucham też tam inaczej. Mówię tak, jak była Tekla, to była taka Tekla pielęgniarka oddziałowa, bo za bardzo nie lubiałem, bo byłem tam trzy razy i trzy razy i uciekłem przez okno.
Aha.
<laughs>
<laughs> Aha, czyli na tym, ale gdzie, na odwyku, tak? Na odwyku Tekla.
No, tak, słuchajcie, jak popiłem, nie chciałem do roboty, szłem na odwyk. Dawali mi kartkę, że się zgłosiłem, dzwoniłem do roboty, że na odwyku, a już wieczorem uciekałem przez okno i <laughs> szłem.
No, dalej szedłeś, no.
No, bo się wyspałem już tego. Dali mi jakieś tam leki uspokajające, bo bałem się padaczki, nie?
Mhm.
Leki uspokajające i już poszłem sobie. Tak wracam do tamtych spraw, ale powiem wam, i dla mnie było to szokiem w ogóle.
Jak można tak wprost, jak kobiety, tak?
Ale tak, słuchajcie, tak mi się spodobało, że już zacząłem chodzić.
Złapałeś bakcyla.
Tak, ja byłem bakcyla. To nie ma, wiesz co? Poczułem się, że nie jestem sam.
Mhm.
Bo nie piłem 2 lata i byłem sam.
Mhm.
Słuchajcie, w tłumie ludzi, a byłem sam.
Mhm. Sam, tak.
Nie miałem z kim o tym porozmawiać.
Co czujesz, co przeżyłeś, tak, co...
Tak, to że no nie było, słuchaj, nie było terapeutów. Nie było, nie miałem tam tego.
No nie. Mhm.
No a jakby byli, to chyba nie wiedziałem, że są. I poczułem się inaczej, że jednak mogę być z kimś, mam znajomych, tu ta, tu księgowa, tu taki, tu taki, ludzie różni, nie, różne zawody, od murarza po profesora są wszyscy, nie, po kolei, po kolei i poczułem się lepiej.
Mhm. Dokładnie tak, jak mówisz. No.
Po roku bycia w wspólnocie właśnie z tym grubym Jurkiem doszliśmy do wniosku, po jednym z takich meetingów, powiem, był taki meeting otwarty dla rodzin. Zrobili meeting otwarty właśnie tym na oddziale odwykowym i przyszły żony alkoholików, bo przyszli to mężczyźni, wiesz, nie? Przyszły żony i ta jedna żona mówi tak.
Mhm.
Chlał, to go nie było, ciekał ciągle po knajpach. Nie chlał, ciągle ciekał po meetingach i tyle go nie ma.
Po meetingach.
I co z tego za pożytek, nie? I to mi dało do myślenia, że faktycznie te rodziny nic z tego nie mają.
Mhm.
Tylko tyle, że mają tego człowieka trzeźwego między meetingami w domu, nie? Między meetingami jest trzeźwy i tyle. I z Jurkiem się doszli do wniosku, tak się z nim zaprzyjaźniłem, z tym Jurkiem, facet ode mnie 10 lat starszy, ale w porządku, nie? Był. I doszliśmy do wniosku, że trzeba założyć stowarzyszenie.
Mhm. Czyli to było takie początek trzeźwienia, zdrowienia i teraz, bo leczenie to nie wszystko. I co dalej?
Tak?
I właśnie, i co dalej?
I co właśnie, i to dalej, co dalej?
I jesteśmy w momencie teraz właśnie, żeby nieść tą trzeźwość, żeby zyskać jakieś pasje, żeby co, czymś...
Bo ja bym co Piotr nie nazywał leczeniem.
No.
Ja bym to nazywał, nie, nauka, dla mnie nie, nauka życia od nowa.
Zdrowienie. Też nie. Trzeźwienie. No tak.
Dla mnie było. Ja uczyłem się żyć w innych warunkach, bo przedtem byłem wychowanym z alkoholem na pan brat. Choć moja mama nie piła.
Mhm.
Moja mama nie piła, ojciec pił, nie?
Mhm.
Ale przy taki okres później, że przestał pić, jak już zdrowiem pozwala, przestał pić, nie? Ale pił, jak młodo pił. No ale wszędzie w pracy, wszędzie był alkohol, naokoło.
Mhm.
Tutaj flaszka, tam flaszka i się coś działo. Już tak <laughs> wiecie, i tu się uczyłem się żyć od nowa. I z tym Jurkiem się doszło wniosku, że zakładałem stowarzyszenie. Ja, Jurek i Irenka, taki Marciniak, doszliśmy do wniosku, że zakładamy stowarzyszenie. I to trwało trochę, bo to było tak, nie będę opowiadał perypetie. W 1989 roku zarejestrowali stowarzyszenie Konińskie Stowarzyszenie Abstynentów Szansa, które głównym celem miało pomagać rodzinom. Rodzinom z problemem alkoholowym. Taką ala profilaktykę. Klub powstał na Dworcowej, właśnie Fugo pomogło, na Dworcowej powstał klub i zaczęliśmy pomagać, rozwijać to, nie? I pierwszy takim powerem, który dostałem, że bardziej zacząłem się to wciągać w to dawanie z siebie coś, nie? To było takie, w 1989 roku pojechaliśmy z całymi rodzinami na festyn abstynencki do Mikorzyna, do ośrodka Fugo. Spaliśmy pod namiotami, fajnie to było, gdzie takie tak, rodziny, no i byli tam taka rodzina, taka była kolegi mojego z podstawówki, bo też go ściągnąłem do A, bo złapałem go jak tam już go wrócili z pracy, go przyciągłem, bo ja bym w bym wszystkich pościągał.
Same rodziny dotknięte.
Wszystkich pijaków bym ściągnął z Konina do AA. Tak byłem zafascynowany, wiecie. No.
Taka misja się była.
Także powiem wam, że niektórzy to jak widzieli, że idę ulicą, to uciekali, albo jak widzieli, że jedzie niebieski Wartburg, to się chowali.
Znaczy.
<laughs> Ci moi koledzy, bo już będzie go namawiał do AA, nie? No. A ty Jurek przyszedł i Jurek był. Jurek był i właśnie też był z żoną i z dwoma takimi boysami. I na tym festynie podeszła do mnie Helcia, mówi: Michał, dziękuję ci, bo pierwszy raz wyjechałam z dziećmi i z mężem poza miasto. Dzieciaki miały po 10 lat, nie? Wiecie co, jaki to był dla mnie power? Że jednak trzeba to, co zacząłem robić, robić. I tak staram się to robić do dzisiaj. Troszkę później odeszłem, bo zostałem pierwszym prezesem, byłem, później jak poszłem na swoją działalność, to mówię, nie będę trzymał dwóch spraw tu i tu, nie?
Tak.
Przekazałem to swoim kolegom, to prowadzili to stowarzyszenie, a ja poszedłem na emeryturę, wróciłem z powrotem. I teraz działamy. Mamy biuro w starym miejscu, co mieliśmy kiedyś na Dworcowej 7, w byłym hotelu Fugo. Tam mamy biuro, mamy tą świetlicę środowiskową na Dworcowej i na Bernardynce też mamy klub. Także mamy 3 miejsca. Teraz realizujemy projekty. Pierwszy projekt, który realizujemy, to jest projekt Urzędu Miasta Konina na prowadzenie klubu abstynenta dla mieszkańców miasta Konina. To jest już, prowadzimy to już od 18 roku, to jest, teraz będzie trzeci rok, tak?
Tak, tak.
Trzeci rok, no. 3 lata prowadzimy, czwarty rok będzie teraz.
No i w zeszłym roku, w 2020 roku żeśmy wygrali projekt dla taki typowy w SWIO Funduszu Inicjatyw Obywatelskich, typowy projekt do rodzin abstynenckich, taka nowa jakość życia się nazywało ten projekt, tytuł, ponieważ my jako stowarzyszenie chcemy ludziom pokazać, że jednak można żyć inaczej, nie?
Tak jest.
I ten projekt zdał egzamin w zeszłym roku, w 2020 roku. W 2001 żeśmy znowu napisali projekt, ale już teraz pod innym hasłem. Rodzina fundamentem trzeźwości i dalszy ciąg nowa jakość życia. Tej zajmujemy się rodzinami. Co robimy? Festyny różnego, nie? Wyjeżdżamy z rodzinami poza miasto, nie? Żeby pokazywać. I takie różne spotkania klubowe, gry, zabawy, udostępniamy pomieszczenia, żeby mieli te, gdzie się spotykać. A drugi projekt prowadzimy, jeszcze jeden projekt. To jest taki projekt, o którym marzyliśmy od samego początku, bo to była też z grupy Jurka, marzyliśmy, żeby w każdej gminie był klub abstynenta. Chociaż w gminie, żeby ludzie mieli gdzie przyjść, takie miejsce spotkać, nie? I to się nazywa, teraz ten projekt się nazywa Wielkopolska Akademia Liderów Ruchu Abstynenckich. I szkolimy tą ludzi po to, żeby zakładać stowarzyszenie.
Pięknie.
Mieliśmy jedno spotkanie w Licheniu w październiku, w ostatnią sobotę października. Było 25 słuchaczy, plus my tutaj jako obsługa. I są efekty. Pierwszy efekt jest taki, że już powstało Ślesińskie Stowarzyszenie Abstynenta Nowa Fala w Ślesinie.
Pięknie.
Już jest zarejestrowane. Mało tego, powstała fundacja w Pielgrzymu, bo to jest taki projekt na Kujawsko-Pomorskie, na Wielkopolskie. Powstała fundacja, jest w trakcie rejestracji, która zajmowała się będzie ludźmi niepełnosprawnymi, to przy ZAS-ie, niesprawnymi, związanych z chorobą alkoholową. Bo dużo ludzi niepełnosprawnych ucieka w alkohol.
Pięknie.
Ucieka w alkohol, no bo gubią się z tym wszystkim, wydają i uciekają w alkoholu. Ta fundacja też to by się zajmowała. Następne spotkania w 2022 roku mamy dwa takie spotkania trzydniowe, wiosną i jesienią. W 2023 mamy aż 6 takich spotkań będzie.
Oj, no dobrze.
Także mamy zamiar przeszkolić 225 ludzi, nie tylko liderów ruchu abstynenckich, ale też kadrę tak zwaną administracyjną, członków Komisji Uzależnień Alkoholowych, ludzi odpowiedzialnych za profilaktykę w gminach. Myślę, że to jest taka, w założeniu to, co chcieliśmy z Grubym Jurkiem, jakoś tak to realizujemy. Co Wam powiem jeszcze? Powiem Wam tak.
Jak z początku obawiałem się życia na trzeźwo, bałem się tego trzeźwo, naprawdę się bałem.
Mhm.
Jak ta Ligocka mi powiedziała, że mam nie pić, nie, to dla mnie to było jak to, na szok, no.
Szok. Mhm.
A teraz jestem szczęśliwy, że nie piję.
Mhm.
Wiecie czemu? Mam dwie córki. Mam dwójkę wnuka 20 lat i wnuczkę 16 lat. I oni się dziadka nie powstydzą.
Mhm.
Mało tego, jak się dowiaduję, nie, to mówię, o, bo mój dziadek tak, mój dziadek tak, mój dziadek tak.
Chwalą się dziadkiem nawet.
Chwalą się dziadkiem, no. I wiecie, to buduje, no, buduje.
To jest duża przyjemność i satysfakcja.
A wracając do tego małego Jurka, co ta jego żona podziękowała na tym festynie, to jeszcze jak Jurek po 20 latach nie picia, no, zmarł na płuca, nie? I na cmentarzu doszła do Michała, mówi: Michał, dziękuję Ci za to, że oddałeś mi Jurka na 20 lat. Wiecie, to był szokiem dla mnie. To był dla mnie szokiem. Szokiem, no to, że takie, wiesz, no, wiesz, że jednak doszło, bo myślałem, że to, co robię, nikt nie widzi. Jednak ludzie widzą to, co się robi.
Tak.
Oczywiście są słowa krytyki, jak zawsze, nie?
Zawsze.
Ale to są takie słowa, które...
Gdzie rąbią drwa, tam wióry lecą czasami.
Tak, no. Do tego ja zrobię tak, jak jestem gdzieś w jakimś środowisku, widzę, że jestem niezrozumiały, nie? No to odchodzę. Zmieniam środowisko.
Oczywiście.
To dochodzę do wniosku, że oni jeszcze nie dorośli do tego, żebym z nimi był.
Oczywiście. Oczywiście.
I zmieniam, nie to, że się chwalę, ale zmieniam. No co będę na siłę kogoś uszczęśliwiał, nie?
Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście.
Jak ktoś tego nie chce. Także staram się zawsze tam być, gdzie jestem chyba potrzebny, czy chcą mnie, żebym był, nie?
A powiedz mi tak na koniec, bo powolutku będziemy zmierzali do końca, bo kiedyś piłeś alkohol, a dzisiaj czym zastąpiłeś tą lukę? Co ci przynosi taką największą frajdę życiową? Czego byś nie oddał, żeby z powrotem pić? Coś, co jest twoim największym taką zajawką, pasją. Tak jak Jurek Górski na pierwszym spotkaniu powiedział tutaj w naszym klubie, że on kiedyś ćpał narkotyki, a dzisiaj ćpa życie.
Powiem Ci tak, dla mnie taką zastępstwem tego alkoholu jest uśmiech ludzi trzeźwych, którzy są wokół mnie, którzy się radują z tego życia, że mogą być na trzeźwo żyć i je brać na trzeźwo i wiedzą, co robią, wiedzą i pamiętają, jaka to dla mnie jest to. Ten takie power, to, że jednak coś z tego jest, że jednak można to życie zmienić, to jest najlepsze.
Oczywiście.
Bo ja wiem, że słowa krytyki są zawsze, powiem Ci, bo nie każdy każdemu dogodzi. Opowiem Wam taką starą anegdotę, ja Ci to mówiłem, <laughs> ale powiem Ci to
Dobrze.
Józef z Maryją jadą się zapisać, nie? No, na osiołku. Jadą na tym osiołku we dwójkę. To ludzie mówią, o, osiołka męczą, nie? To Józef wszedł. Następnie mówią, o, on idzie, ona siedzi, nie? Jak to wygląda? To Maria zeszła idą razem. Idą, następnie mówią, patrz, prowadzą osła, oni idą pieszo też źle. Także słuchajcie, nikomu wszystkim się nie dogodzi, jak coś mówi, nie?
Tak jest, tak jest.
Musimy być gotowi na słowa krytyki i na słowa pochwały, nie?
Oczywiście. Czasami taka informacja zwrotna też jest nam potrzebna, żebyśmy, nie?
Tak. A musimy mieć.
Taką, ale życzliwą, taką...
Bo słuchajcie, tak, Piotruś, wezmę ci słowo, bo ja uważam, że człowiek się uczy na błędach.
Tak jest.
A najlepiej się uczy na swoich błędach.
Tak jest.
Tylko żeby ktoś ci te błędy powiedział. Słuchaj, zastanów się.
Tak jest. Od tego są przyjaciele życzliwi, którzy w cztery oczy mogą powiedzieć ci
No, tak, o tym przyjaciele. No, tak powiem ci, miałem obawy co do tego wywiadu, nie? Tutaj, czy to co piszemy, bo pamiętam, że byliśmy raz umówieni. No i <laughs> nie wyszło.
tak, tak. Tak.
Ale teraz się zastanawiam, że jestem, bo przekonałem mnie tego, że warto coś pokazać następnym.
Mhm. Dokładnie. Warto pokazać, bo nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi, Michał. I tak jest.
Też robi błęd, bo nic nie robi. <laughs> No.
A, no właśnie. Dlatego też ci chciałem podziękować za to, że pomagasz też innym ludziom, że w jakimś sensie też mogę naśladować ciebie. Po wielu latach dołączyłem do tego projektu konińskiego, żebyśmy mogli rozszerzyć też nasze pomaganie, bo waszą specyfiką było pomaganie ludziom uzależnionym od alkoholu, a ja z kolei zagospodarowałem, jeżeli tak można powiedzieć, pomoc ludziom uzależnionym, młodym w szczególności od narkotyków.
Narkotyki.
I myślę sobie, że nasza współpraca od kilku lat wygląda bardzo dobrze i chcę ci za nią po prostu podziękować, za wszelakie wsparcie i za współpracę i też zadeklaruję, że jeżeli moja pomoc waszemu stowarzyszeniu czy jakimś problemom, którym nie będziecie potrafili sprostać, to jestem gotowy też wam pomagać.
Dziękuję Ci, Piotr, za to i to słówko z mojej strony, jak Ci powiedziałem tyle razy, że my zawsze będziemy razem, póki ja będę prezesem, póki ja będę prowadził stowarzyszenie, tak jak będzie. Bo ja uważam, że zgoda buduje, a nie zgoda rujnuje. Przez te 32 lata, jak istnieje stowarzyszenie, były różne sprawy i zawsze się ta niezgoda zawsze coś tam psuła. A zgoda jednak, wiesz, od paru lat jesteśmy razem, od właściwie 2 lat, nie? Jesteśmy razem, tak tu współdziałamy mocno, bo kiedyś też współdziałaliśmy, a tylko mniej, nie?
Tak, tak, tak.
Teraz mocniej i są efekty, nie?
Tak jest.
Jest FIO, jest u Ciebie punkt ten kontaktowy, nie? No coś się dzieje.
Tak, tak jest.
Wspólne wspomaganie się, popieranie tej idei się
Tak jest.
owocuje.
Tak jest. Michał, bardzo Ci dziękuję za to, że dzisiaj przyjechałeś i zdecydowałeś się.
Ja też dziękuję bardzo. <laughs> To dziękuję.
Nie taki diabeł straszny.
No nie tak mówię właśnie.
Ja też się tego uczę. <laughs> Też nie potrafię być.
Bo słuchajcie, ja uważam zawsze, bo jestem skromna osoba, <laughs> tak mówię o sobie, no, to też się chwalę przy okazji, że nie mam nic do przekazania, nie? Ale tutaj, patrzcie, minęło 15, o choroba więcej, 20 parę minut, o prawie pół godziny minęło.
Oczywiście, nie, no. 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 No.
I prawie nic nie powiedziałem.
Tak, i ciągle jeszcze by było do powiedzenia.
Dziękuję bardzo Państwu.
A Państwa zapraszam do kontaktu i z punktem konsultacyjnym dla narkomanów, i także ze Stowarzyszeniem Abstynentów, bo tak jak dzisiejszy tytuł audycji brzmi Leczenie i co dalej. Jeżeli skończysz leczenie, nie masz co ze sobą zrobić, przyjdź do nas, będziemy próbowali Ci pomóc zagospodarować Twój czas w życiu. A może też odnajdziesz w sobie pasję pomagania innym, dlatego w sposób szczególny zapraszamy Was do nas. Bardzo Państwu dziękuję, wszystkiego dobrego w nowym roku i do usłyszenia za rok. <laughs> Dziękuję. No, myślę, że